Dobra, to teraz tak. To pole, każdy specjalista bazowo daje dwa nauki, dwa kultury, zabiera dwa jedzenia, dwa udogodnienia. To się potem zmienia. Tam potem jest mega dużo rzeczy, które na to wpływają. Mam takiego moda, który mi podsumowuje obok tego, który specjalista netto mi da ile, czyli na przykład tu jest plus 4, plus 2, czyli plus 6, ale minus 2, minus 2, czyli minus 4, plus 6, minus 4, w sumie plus 2, czyli to pole jest najbardziej opłacalne. Dobra, ale czemu jest tak, że tu na przykład jest 2, 2, a tu jest 4, 2? I teraz tak, zobaczcie, tu jest zasób i tu jest zasób. Mamy tu dwa budynki naukowe, czyli akademia, która tu jest, dostaje plus 1 od tego i plus 1 od tego. Obserwatorium, które tu jest, dostaje plus 1 od tego i plus 1 od tego. Czyli w sumie premia za sąsiedztwo tego pola w sumie to jest plus 4 do nauki, bo są dwa budynki, które mają po dwa premie za sąsiedztwo. Ta premia za sąsiedztwo, która jest na tym polu, jest mnożona razy pół i to jest to, co jest dodawane do specjalisty. Czyli jak na tym polu jest 4, jakby plus 4 nauki dzięki temu, że są dwa zasoby w sumie na dwóch budynkach, to specjalista to mnoży razy pół i dodaje do swojego wyniku. Czyli on ma dwa nauki bazowo i dwa dlatego, że to pole ma 4 nauki jakby w bonusie. Czyli dlatego jest ważne, żeby budować, żeby na przykład nie mieszać budynku ponadczasowego z budynkiem nieponadczasowym, dlatego że budynki ponadczasowe nie mają premii za sąsiedztwo. Czyli jakbyś tu był na przykład spichlerz i akademia, ten specjalista nie dawałby tu 4 nauki, tylko dałby tu nauki 3, dlatego że spichlerz by nic nie dał i tylko ta akademia miałaby plus 1 od tego, plus 1 od tego, czyli akademia miałaby plus 2, spichlerz miałby plus 0, no a połowa z dwóch to jest 1, czyli specjalista ma bazowo 2, plus 1 z tego pola, gdyby tu był spichlerz i dostałby 3, a nie 4. Dlatego nie wkładamy specjalistów tam, gdzie są budynki ponadczasowe, bo one z reguły tam się nie opylają. Dobra, tu na przykład mamy lepszą sytuację, bo tu mamy raz, dwa, trzy, czyli w sumie mamy dwa budynki naukowe. Każdy z nich ma po 3, czyli na tym polu jest plus 6 premii za sąsiedztwo naukowej. Połowa z tego to jest 3, czyli 2 plus 3 daje 5 nauki na tym polu. No i bierzemy to oczywiście. Tu już mamy 24 dochody na tym polu, także naprawdę w porządku.